Cześć! Były już odcinki, w których pokazywaliśmy Wam, jak wypolerować przednie reflektory. Sprawdzimy dzisiaj, czy domowy sposób, czyli pasta do zębów, znajdzie tutaj zastosowanie. Mam tutaj reflektor, który już dobrze znacie. Pojawił on się w odcinku, w którym pokazywaliśmy Wam, jak profesjonalnie usunąć papierami ściernymi tą warstwę, łuszczącą się warstwę ochronną reflektora i później po polerowaliśmy. Mamy tutaj tą naszą pięćdziesiątkę, która, jak widzicie, cały czas się trzyma. Zrobimy sobie tutaj odcięcie taśmą i tą stronę spróbujemy wypolerować pastą do zębów. Obejrzeliśmy kilka filmów dotyczących polerowania pastą do zębów. No i zrobimy po prostu tymi proponowanymi metodami. Generalnie jest to polerowanie ręczne. Zazwyczaj jest to robione w ten sposób, że pasta jest rozkładana, a następnie poleruje się mikrofibrą, bawełną. Ewentualnie niektórzy używają również szczoteczki. Dlatego zrobimy w ten sam sposób. Część zrobimy za pomocą mikrofibry, część za pomocą szczotki, no i tam troszeczkę zwilżają tą powierzchnię wodą. Przechodzimy w takim razie do pracy i zobaczymy, jakie będą rezultaty. Słuchajcie, minęło dziesięć minut. Troszeczkę się zmachałem. Efekty bardzo, bardzo słabe. Mimo tutaj dużego wysiłku, no to nie udało się usunąć tej ochronnej warstwy, która się już łuszczy. Oczywiście ta powierzchnia nie jest już yy, zżółkła. Yy, widzę też, że ta część, którą robiliśmy za pomocą szczoteczki, yy, wygląda troszeczkę lepiej, to znaczy usunęliśmy więcej tej warstwy ochronnej. Być może jeżeli byśmy jeszcze dłużej popracowali, to ona by zeszła do końca. Natomiast no, mocno po prostu porysowaliśmy tą część za pomocą yy, tej szczoteczki. Jeżeli chodzi o stronę, gdzie pracowaliśmy tylko za pomocą mikrofibry, yy, to niestety udało się tylko usunąć ten żółty osad, yy, natomiast nie usunęliśmy tej warstwy ochronnej. No i okej, no, yy, Zrobimy, odkleimy sobie tutaj tą taśmę, żeby zobaczyć porównanie, jak to wyglądało wcześniej. E, tutaj w zbliżeniu widzicie, e, jak, jak ona wyglądała pierwotnie. No i no troszeczkę się poprawiło. Mm, tutaj na dole może po prostu nie, nie, nie dojechałem, tak długo nie tarłem, no ale tutaj się troszkę pod-, poprawiło, e, względem tej powierzchni, która w ogóle nie była robiona. E, strona, z, mm, która była czyszczona za pomocą szczoteczki, jest troszeczkę lepsza od tej, tak jak wspomniałem. Ta warstwa ochronna zaczęła powoli schodzić, ale, no ale są nadal rysy. Natomiast tak czy inaczej, no w ogóle nie ma ta metoda podejścia do, e, do tej, do profesjonalnego podejścia, czyli do wymatowania i do wypolerowania. Yy, dlatego no tutaj bez dwóch zdań uważam, że ten cały mit został po prostu obalony. Yy, no i nie ma się co męczyć, wydaje mi się, no chyba że chcemy naprawdę na szybko troszeczkę poprawić jakość tych reflektorów. Myślę, że to też jest tylko kwestia yy, tygodnia, może dwóch, zanim z powrotem to wszystko yy, zżółknie, ponieważ jeżeli nie usuniemy tej ochronnej warstwy, to nic z tego nie będzie. Jeżeli wasze reflektory wymagają porządnego spolerowania, to koniecznie obejrzyjcie nasze poprzednie filmy. E, są dwa. Jeden pokazujący matowanie i później polerowanie, czyli cała praca od A do Z, tak jak powinno się to zrobić maksymalnie profesjonalnie. Oraz nasz drugi film, w którym pokazujemy porównanie, robimy swego rodzaju test takich dwóch zestawów, gotowych zestawów, a, które możecie wykorzystać na wkrętarce, mm, którą myślę, że każdy ma, każdy ma dostęp do takiego sprzętu i na pewno będzie to dużo lepsze rozwiązanie niż pasta do zębów. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka.